Maria Konopnicka Parasol wój parasol sobie sprawił ledwo w kątku go postawił zaraz Julka mały Janek cap za niego smyk na ganek z ganku w ogród i przez pola chęt używać parasola Idą pełni ani muszu. Janek, zamiast w kapeluszu, w barankowej ojca czapce, Julka w czepku popra babce, do wiatraka pana Mola. A wuj, szuka parasola. Już w ogrodzie żabka mała spod krzaczka ich przestrzegała. Deszcz, deszcz idzie, deszcz, deszcz leci, więc do domu wracać dzieci. Mała żabka, ta na czasie jak ekonom stary, zna się. I jak krzyknie. Deszcz to hola, trzatańgiego parasola. Lecz kompania nasza miła Wcale żabce nie wierzyła. Niech tam woła, niech tam skrzeczy, Taka żaba wielkie rzeczy. Co nam wracać za niewola, czy nie mamy parasola? Wtem się zerwie wicher srogi, dzieci w krzyk i dalej w nogi. Szumią trawy, gną się drzewa. To już nie deszcz, to ulewa. A najgorsza teraz dola. Nieszczęsnego parasola. W górę gnął się jego żebra, deszcz nań chlusta jakby z cebra. Pękł materiał, aż pod chmury wzniósł parasol pędwi chóry. Darmo dzieci krzyczą: hola! Łapaj! Trzymaj parasola! Nie wiem, jakby się to skończyło, lecz podobno niezbyt miło. Żabki o tym może wiedzą, co pod grzybkiem sobie siedzą. Prosim państwa, jeśli wola do naszego parasola.